No i nadszedł czas na podsumowanie mojego pierwszego nocnego polowania z tym oto Hikmicro Alpex cztery K z L R F-em. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, jestem z niej bardzo zadowolony. Yy, osiągi mi odpowiadają. I zanim przejdę do omówienia tego, co widzieliście na poprzednich filmikach, to co mi się udało nagrać, może Wam troszkę opowiem o tej lunecie, o jej parametrach. Szczegóły oczywiście możecie sobie przeczytać w internecie, na stronie internetowej każdego sklepu, który tym yy, asortymentem handluje. No ale może pokrótce Wam parę słów opowiem. Otóż tak, luneta ma obiektyw pięćdziesiąt milimetrów. Mamy tutaj y, możliwość regulacji przesłony, przesłona dzień i noc. To jest bardzo przydatne, zwłaszcza przy silnym oświetleniu w ciągu dnia. Przełączając, no tak jak w aparacie fotograficznym, zmniejszamy po prostu ilość światła, które wpada do obiektywu i ten obraz nie jest taki prześwietlony. Mamy w tej lunecie powiększenie optyczne trzy i pół. To jest powiększenie startowe. Z tego startujemy. A do tego jest powiększenie cyfrowe do ośmiu razy, co daje nam łącznie powiększenie dwadzieścia osiem. W warunkach dobrego oświetlenia w ciągu dnia te dwadzieścia osiem, tak jak Wam pokazałem w filmiku, który nagrałem jeszcze dzisiaj, tego kozła, jest to powiększenie, no może nie jakiejś doskonałej jakości, widać już piksele, ale da się rozróżnić, co to jest za zwierzyna. Przydatne to jest raczej przy strzale, przy przystrzelaniu w ogóle tej lunety. Mamy tutaj możliwość ręcznej regulacji ostrości obrazu. Oprócz y, regulacji dioptrii z tej strony, no to w zależności od powiększenia regulujemy sobie ostrość właśnie w tym miejscu tym pierścieniem. Pierścień chodzi dość, dosyć yy, lekko. Wiem, że w poprzednich wersjach tej lunety chodził dość ciężko, ale tutaj jest ok. Mhm.
Mamy również w tej lunecie dalmierz, czyli tak zwany L R F. Maksymalny zasięg detekcji tego dalmierza to tysiąc metrów, czyli do jednego kilometra możemy zmierzyć sobie podczas dziennej obserwacji tą odległość z dokładnością do plus minus jednego metra. No jest dosyć precyzyjny. Na filmikach też widzieliście około sześćset metrów bez problemu mierzy i no fajna to jest rzecz. Z tym dalmierzem połączony jest oczywiście kalkulator balistyczny. To jest taki dodatkowy, że tak powiem, bajer, bo w warunkach polowania no, raczej tego nie będziemy wykorzystywać, bo do dwustu metrów ten opad kuli jest no, niewielki, tak? Przy strzelaniach długodystansowych mogłoby się to nam przydać. Co mamy tutaj jeszcze? Hmm. Bateria. Bateria wbudowana w lunecie plus bateria, którą montujemy tutaj pod lewym pokrętłem. Typowa bateria osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Akurat ona jest w zestawie. Daje nam możliwość pracy do jedenastu godzin. No, jestem skłonny uwierzyć w to, bo naprawdę wytrzymuje ta bateria dosyć długo. Jedyną może wadą jest to, że wyświetla nam się pojemność pierwszej baterii. No i widać, że ona sukcesywnie spada, spada i do momentu, dopóki nie wyczerpie się bateria wewnętrzna, luneta nie przełączy się na baterię drugą. Bateria nam pada i w tym momencie dopiero włącza się zasilanie z tej baterii dodatkowej, z tego ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. No ale jedenaście godzin w warunkach polowania to jest w zupełności wystarczy. Częstotliwość odświeżania lunety pięćdziesiąt herców. No, może to nie jest zbyt dużo, ale raczej przecież nie będziemy z tej lunety polować dynamicznie. Nie będziemy jej używać na zbiorówkach. Jest to zauważalne wtedy, jeśli przesuwamy lunetę w dosyć dużym tempie z lewej do prawej, to obraz się troszeczkę tak jakby ugina, tak? I wtedy mogłyby być przekłamania w celności tej, tego całego naszego zestawu. No co dalej? Hmm. Mamy tutaj do wyboru bardzo różne siatki celownicze, różne kolory tych siatek. Yy, I pamięć wewnętrzna. Może to jest dosyć ważne. Nie potrzebujemy tutaj karty do tej lunety, tylko mamy sześćdziesiąt cztery giga wbudowanej pamięci. Możemy się również połączyć z mobilną aplikacją. Yy, zaraz chwilkę, bo w tej chwili zapomniałem, jak ta aplikacja się nazywa. Hikmicro Sight, jeśli dobrze czytam. Yy, co nam to daje? Możemy przechwytywać filmiki z tej lunety bezpośrednio na tą aplikację. Zapisuje ona sobie ją w katalogach, jak również mamy bezpośredni podgląd na to, co widzi luneta. Także to jest też fajne. Możemy siedzieć na ambonie. Ktoś, kto jest z nami, może sobie podglądać to, co my widzimy w tym momencie na obrazie naszej kamery. Ładowanie baterii odbywa się przez gniazdo U S B C z prawej strony lunety. I mamy tutaj taką lampeczkę, która po włącz-, po podłączeniu, yy, przewodu, po podłączeniu ładowarki zaświeca się na czerwono. W momencie, kiedy bateria jest naładowana, jest to taki lekko zielonkawy, yy, kolor. Znaczy to wtedy, że już bateria jest naładowana. Trzy przyciski na lunecie. Odłączenia, wyłączenia lunety, zdjęcie lub nagrywanie. No i to jest przycisk dalmierza, bądź możemy sobie też włączyć ten obraz w obrazie, tak zwany P I P, to się czyta P I P, nie wiem dokładnie. Mm. Możemy też aktywować sobie taką funkcję. A, jeśli chodzi o przyciski, przycisk główny funkcyjny to jest to górne pokrętło, które mamy klik i pokrętło prawo-lewo. Bardzo intuicyjne, po prostu wchodzimy tak jak w Windowsie w poszczególne gałęzie drzewa. Mm. Możemy sobie ustawić nagrywanie filmów z dźwiękiem i również możemy sobie aktywować tą lunetę, żeby nagrywało nam, to da się ustawić piętnaście trzydzieści sekund przed strzałem. Czyli po prostu luneta w momencie strzału, ona tak jakby sobie nagrywa w tle to, co się dzieje i w momencie oddania strzału zapisuje te piętnaście czy więcej sekund, w zależności od tego, jak ustawimy. No i tam jakiś czas jeszcze po strzale, dokładnie mm, nie wiem ile.
Co do tego? Do tego jeszcze oczywiście potrzebujemy doświetlacz, tak? Ja zakupiłem yy, X-Hoga Pro, tego trzyfunkcyjnego. Już Wam tam z grubsza o nim opowiadałem. Doświetlenie dziewięćset czterdzieści, osiemset pięćdziesiąt i white, czyli białe, normalne światło zwykłej latarki. Bardzo dobra, moim zdaniem, latarka. Naprawdę porządnie świeci. No i to wszystko przypinamy do lunety klamrą Hikmicro. Pokażę Wam potem, jak to się robi. Hmm. No i co jeszcze? Co może dostajemy w zestawie? W zestawie dostajemy eleganckie czarne etui. No to już Wam pokazywałem, jak to wygląda. Dosyć no, porządnie wykonane, sztywne, naprawdę zabezpiecza nam sprzęt bardzo dobrze. Do tego dostajemy ładowarkę na dwie baterie. Do ładowarki przewód U S B C, no ale oczywiście bez samej ładowa-, ładowareczki. To już musimy sobie zapewnić na własną rękę. No i dostajemy jeszcze taką książeczkę, instrukcję w języku polskim. Bardzo prosta instrukcja, ale, yy, polecam wydrukować sobie pełną instrukcję z internetu i z niej korzystać. No cóż, pokażę może... Aha, no bo już o tym już Wam wspominałem. Mam to wszystko zamontowane na montażu szybkim łóżka do C Z-ki, bo ja akurat poluję ze sztucera C Z pięćset pięćdziesiąt pięć. Oto, oto i on. No i montaż oczywiście czeski. Yy, I pokażę Wam, jak szybko się tą lunetkę tutaj zapina. I to wszystko. Luneta zamontowana. Do tego oczywiście, nie wiem, czy to uda mi się pokazać, no musimy zamontować też ten doświetlacz. No tak będzie mi ciężko tak, żebym Wam to pokazał, ale może się uda. O. O.
No oczywiście trzeba to sobie odpowiednio ustawić. Zapinamy i doświetlacz zamontowany. Troszkę niezgrabnie mi to wyszło, ale <laughs> chciałem, żeby to było widać w kamerze. No i to wszystko. Doświetlacz naprawdę bardzo dobry. Bardzo mi się podoba ten doświetlacz i zdaje egzamin. No i to chyba tyle. No oczywiście za chwilkę jeszcze zdejmę lunetę, gdyż do polowania dziennego jest jeszcze widno, jest godzina za dwadzieścia dziewiąta wieczorem. Mam jeszcze swoją lunetkę Jora dwa i pół do dziesięciu na pięćdziesiąt sześć, nocna luneta z podświetleniem, która też elegancko daje radę przez wiele, wiele już lat i jeszcze mnie nie zawiodła. No i na tym chyba zakończymy tą prezentację. Cóż tam jeszcze mógłbym Wam dopowiedzieć? Jak mi się coś przypomni, to się oczywiście włączę i dopowiem. Na razie bardzo Wam dziękuję. Będę się dzielił z Wami moimi doświadczeniami na bieżąco, gdyż tak naprawdę jestem początkujący w tej kwestii. No i na koniec jeszcze bardzo ważna rzecz. Mm, o, poczekajcie, bo wyszła mi jakaś sarenka. Ale to kucka. Yy, do tego zestawu oczywiście będę potrzebował jeszcze mm, jakiś termowizor. Na razie jeszcze go nie mam i tu jest prośba do Was. Chciałbym Was bardzo prosić o pomoc, yy, o radę po prostu, żebyście mi doradzili jakiś termowizor. Nie mówimy tu oczywiście o jakimś termowizorze za nie wiadomo jakie miliony monet. Jakiś budżetowy, budżetowe rozwiązanie, które daje radę do przetestowania. Bardzo proszę o rady, z czego wy korzystacie, co możecie doradzić, co jest w tej chwili no dobre, dobre na rynku. No to na razie tyle. Darz bór i trzymajcie się i do następnego razu. Cześć. Jeszcze jedną rzecz chciałem wyjaśnić, bo te nagrania nocne, które robiłem ostatnio, które pokazywałem Wam, były nagrywane, że tak powiem, z ręki. Trzymałem po prostu odpiętą lunetę w ręku, a że luneta nie ma stabilizacji, dlatego obraz, no zwłaszcza na większych powiększeniach, tak jak widzieliście, drży i nie jest stabilny. Tak samo ten kozioł Czy sarny na powiększeniu dwadzieścia osiem, czy nawet troszkę mniejsze, były niewyraźne i ob-, obraz po prostu latał po całym ekranie. Dzisiaj, jeśli się uda, dogram jeszcze parę ujęć z lunety zamontowanej na sztucerze, z, z pastorału, z porządnej podpórki i te nagrania będą na pewno lepsze. Zwłaszcza jeśli chodzi o te nocne, no bo dziś parę ujęć mi się udało zrobić fajnych yy, za dnia, tak? No, zaczynają się komary, niestety trzeba użyć jakiegoś preparatu. To tymczasem. No i tu mamy koziołka na trzysta pięćdziesiąt sześć metrów. Przy powiększeniu dwadzieścia osiem w trybie dziennym. No jeszcze całkiem, całkiem widać. Nie da się oczywiście ocenić, jaki to jest kozioł. Raczej młody, spora odległość. Próbujemy go przywabić.
Tu właśnie widzicie, jak działa kalkulator balistyczny. Opad kuli osiem i sześć dziesiątych centymetra i to jest ten iksik poniżej, poniżej yy, środka siatki. No i żeby celnie trafić, zobaczcie, trzeba by było celować właśnie tym dolnym krzyżykiem, tym X-em. Kózka żeruje sto siedemdziesiąt dwa metry. Przed chwilą ten kozioł ganiał kózkę. Chciałem wam to nagrać, ale akurat przestały. Zobaczmy, jaki dystans do nich mam. dwieście czterdzieści cztery metry.